Cześć, tu Babka z Majcy. Jeżeli przed Wami kolokwium albo egzamin z analizy, gdzie w materiale są pochodne i przebieg zmienności funkcji, to zadanie typu zrób przebieg zmienności funkcji albo sprawdź monotoniczność funkcji, wyznacz ekstrema, czy sprawdź punkty przegięcia wklęsłość i wypukłość, to jest pewniak na takim kolokwium. Dlatego poćwiczymy sobie przebieg zmienności funkcji. Prostsze funkcje już rozwiązywaliśmy, to teraz zrobimy funkcję f od x równa się x w dziedzinie od zera do plus nieskończoności. Zacznijmy od asymptot, bo dziedzinę już mamy. Dlaczego pomijam badanie parzystości i nieparzystości funkcji? Dlatego, że nasza dziedzina nie jest symetryczna względem zera, więc funkcja na pewno nie będzie parzysta i na pewno nie będzie nieparzysta. Przechodzę zatem, mam dziedzinę, przechodzę do asymptot. Asymptoty mogą być pionowe, poziome i ukośne. Sprawdzam pionowe. Gdzie sprawdzam pionowe? E, Sprawdzam granicę, jeżeli jakiś punkt był e, takim punktem krańcowym naszej dziedziny, e, czyli jeżeli jakaś liczba wypadała nam z dziedziny, tutaj na przykład z dziedziny wypada zero. I teraz uwaga, będziemy liczyć limes przy x dążącym do zera z plusem naszej funkcji i normalnie liczyliśmy też limes przy x dążącym do zera z minusem, czyli z lewej strony zera naszej funkcji. Ale dlaczego nie mogę tego zrobić w tym przykładzie? Dlatego, że nie mam żadnych liczb z lewej strony zera. One nie należą do dziedziny. Dlatego tutaj jest szansa tylko na asymptotę pionową. Zobaczymy zaraz, czy ona będzie. E, wpisujemy x do potęgi jeden przez x. Ale jak popatrzymy, do czego zbiega x, że zbiega do zera, to mamy tutaj zero do potęgi jeden przez zero z plusem, czyli plus nieskończoność, <clears throat> czyli mamy zero do nieskończoności. Symbol nieoznaczony. Jak z takim symbolem sobie radziliśmy? Zauważmy, że możemy tą funkcję zapisać, że to jest e do potęgi logarytm naturalny i ta funkcja. Ale to przeniesiemy sobie tutaj wcześniej, czyli limes przy x dążącym do zera z plusem e do potęgi jeden przez x logarytm naturalny z x. Czy teraz wiemy, jaka jest nasza granica? Dalej mamy nieskończoność. Tu mamy jeden przez zero z plusem, czyli nieskończoność. A tutaj mamy logarytm naturalny z zera z prawej. A, to już chyba by nam wyszło. Myślałam, że będziemy stosować tutaj regułę de L'Hôpitala, ale czekajcie. Logarytm naturalny z zera to jest nieskończoność.
Czyli to dąży do plus nieskończoności. Nie, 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 czekajcie. Logarytm idzie tak, czyli to dąży do minus nieskończoności. jeden przez zero z plusem to jest plus nieskończoność, czyli całość tutaj dąży do minus nieskończoności. To był logarytm naturalny z x, bo jeszcze mi się przyda e do x. A e do minus nieskończoności to jest zero. Czyli tu mamy zero, bo będzie e do minus nieskończoności, czyli do zera. E, czyli skoro nie wyszła mi tutaj nieskończoność, to mamy brak asymptoty pionowej. E, dobra, dwa. Czy istnieją poziome? Poziome liczymy w plus i minus nieskończoności, z czego tutaj nie mogę liczyć w, nisko-, w minus nieskończoności, bo mam dziedzinę od zera do nieskończoności. E, to może od razu zapiszę tą funkcję w takiej postaci, jak sobie tutaj zamieniliśmy. jeden przez x logarytm naturalny z razy logarytm naturalny z x. I teraz przy x dążącym do nieskończoności to dąży do plus nieskończoności, to dąży do zera, to mamy zero razy nieskończoność. O, może tutaj pójdzie de l'Hopital. Zapiszę to troszkę inaczej, że to jest logarytm naturalny z x przez x. I teraz mamy tutaj taką granicę do policzenia, gdzie mamy nieskończoność przez nieskończoność. To zobaczmy. Na boku sobie to napiszmy. Logarytm naturalny z x przez x. Ponieważ jest nieskończoność przez nieskończoność, stosuję regułę de l'Hopitala, czyli robię teraz pochodną w liczniku i pochodną w mianowniku. To jest jeden przez x przez jeden, czyli to jest zero. To mamy e do zerowej, czyli jeden. Czyli jest asymptota pozioma y równe jeden. Jak wyszła pozioma, to znaczy, że nie wyjdą ukośne. No bo ukośne e, będą wtedy w nieskończoności, gdy wyjdzie nam e, y równa się ax plus b, gdzie macie wzór na a i na b. Natomiast jeśli wyszła Wam pozioma w plus nieskończoności, to tam już na pewno nie będzie ukośnej. Teraz tak, e, liczymy sobie, miejsc zerowych tutaj nie ma. Mm, to liczymy pochodną. F' od x, ile jest równe. To proponuję patrzeć na naszą funkcję, że, to, że nasza funkcja f od x to jest lepiej zapisana e do potęgi logarytm naturalny z x przez x. Pochodna z e do x to jest e do x, czyli przepisuję e logarytm naturalny z x przez x razy pochodna funkcji wewnętrznej, czyli pochodna tego, co było tutaj w wykładniku potęgi. Pochodna z licznika razy mianownik minus pochodna z mianownika razy licznik bez zmian przez dół do kwadratu. To jest nasza pochodna.
E do potęgi logarytm naturalny z x przez x, jeden minus logarytm naturalny z x przez x kwadrat. Teraz zauważmy, że dla każdego x należącego do dziedziny to jest większe od zera, e do jakiejś tam potęgi. My mamy zrobić analizę znaku pierwszej pochodnej, czyli pierwsze zobaczmy, gdzie pochodna jest równa zero. Zauważmy, że dziedziną pochodnej będzie przedział od zera do plus nieskończoności, no bo to musi być mm, zbiór, który zawiera się w naszej dziedzinie, a widzimy, że tam nic nie wyrzuciliśmy dodatkowego. Teraz przyrównujemy do zera, czyli licznik przyrównujemy do zera. Zobaczmy jeszcze w dziedzinie to jest większe od zera dla x należącego do dziedziny, to jest większe od zera dla x należącego do dziedziny. Więc tak naprawdę musimy zająć się tym. Czyli patrzymy, kiedy jeden minus logarytm naturalny z x jest równy zeru. Czyli rozwiązujemy takie równanie, czyli x równa się e do pierwszej. Jak będzie wyglądał znak naszej pochodnej? E do pierwszej, czyli w e, będzie się zerowało. I pytanie jest, czy zaczniecie rysować wykres od góry czy od dołu. Ja zawsze się zastanawiam, jak ta pochodna, jaki ta pochodna miała znak dla bardzo dużych x-ów. Czyli co się dzieje z prawej strony, gdy mamy bardzo duże x, gdy x dąży do nieskończoności. No to to na plusie, to na plusie, a tu mamy jeden minus logarytm naturalny z jakiejś bardzo dużej liczby. No to jest większe od jedynki, czyli odejmujemy to od jedynki, czyli jesteśmy na minusie. Czyli idziemy tak ze znakiem, ale uwaga, pamiętajmy, żeby dopisać sobie tutaj dziedzinę, czyli zaczynamy od zera. Tu jest plus, minus. Jesteście przyzwyczajeni, że do tego, że tutaj w pochodnej wychodzi Wam jakaś funkcja wymierna i wiecie, jak rozwiązywać nierówna, nierówności wymierne. Natomiast tutaj wyszła nam taka dziwna nierówność do rozwiązania, bo my tak naprawdę pytaliśmy, gdzie pochodna, możecie też tak robić, drugi sposób. Gdzie pochodna jest większa od zera, czyli gdzie jeden minus logarytm naturalny z x jest większy od zera, czyli jeden mniejszy od, większy od logarytm naturalny z x. Nie zmieniam znaku, czyli x ma być mniejsze od e do pierwszej. I to by się zgadzało. I oczywiście x należące do dziedziny, czyli pochodna będzie większa od zera, gdy x będzie większy od zera, a mniejszy od e, co też nam wyszło z tej analizy. Czyli albo tym sposobem, albo tym sposobem. Sprawdzacie, gdzie pochodna jest większa od zera. No w pozostałych punktach dziedziny będzie mniejsza od zera. Teraz tu, gdzie funkcja, gdzie pochodna była większa od zera, funkcja będzie rosnąca, gdzie mniejsza od zera, malejąca, a w e będzie miała maksimum lokalne, bo z rosnącej zamieniła się na malejącą. Policzyliśmy pierwszą pochodną. I już wiemy o tym, kiedy funkcja jest rosnąca, malejąca i możemy sobie to zebrać w takiej tabeli. Czyli tu będziemy pisać, jakie są x, tu jaka jest pochodna i tu co się dzieje z funkcją.
To tak. Tu w tych x-ach będziemy wpisywać co takie ważne punkty z dziedziny. Czyli najpierw było zero, później coś się działo w e, czyli będzie od zera do e przedział, później co się dzieje w e i od e do plus nieskończoności. Pochodna zerowała się w e. Z lewej strony e jest na plusie, tu jest na minusie, tu funkcja rośnie, tu ma maksimum lokalne, które warto wyliczyć, czyli ile jest f od e. F od e to jest e do potęgi jeden przez e, czyli jakbyśmy e powiedzieli, że to jest w przybliżeniu dwa, siedem, jeden, czyli około trójki, to jest pierwiastek trzeciego stopnia z trzech. Czyli coś między jedynką a dwójką. I tutaj funkcja ma maleć. Jak wyglądały asymptoty? Może tutaj zrobimy wykres, taki pomocniczy. Dlaczego pomocniczy? Zaraz powiem. Pionowa asymptota nie było. Funkcja ma w zerze zbliżyć się do zera. Ma y równa się jeden asymptotę poziomą w nieskończoności. I funkcja ma rosnąć do e i później być funkcją malejącą. Czyli ona musi w e osiągnąć maksimum lokalne, a później zacząć, zacząć jakoś maleć. Dlaczego mówię, że taki pomocniczy? Dlatego, że nie zrobiłam jeszcze tutaj drugiej pochodnej i wypukłości. Tego w tym zadaniu nie robimy. Robimy tylko przebieg zmienności do wyznaczenia znaku pierwszej pochodnej. Jeżeli chcecie policzyć sobie drugą pochodną, to spróbujcie. Tam wychodzą już jakieś kwiatki. Natomiast w kolejnym odcinku pokażemy inną funkcję, dla której przeanalizujemy nie tylko pierwszą pochodną, ale drugą pochodną. Pierwsza pochodna daje Wam informację, gdzie funkcja jest rosnąca, malejąca, czyli mówi nam o monotoniczności i mówi nam o ekstremach lokalnych. Druga pochodna powie nam jeszcze o wypukłości, dlatego wykres będziemy mogli narysować bardziej dokładny.